Placki ziemniaczane będą smakować jeszcze lepiej, kiedy do masy dodamy jeden popularny składnik. Dzięki niemu danie będzie tak pyszne, jak nigdy dotąd. Szef kuchni zdradził niebywały trik na wspaniałe placki ziemniaczane. Placki ziemniaczane to jedne z najpopularniejszych dań, które występuje w kuchni polskiej. Wiele osób, kiedy nie wie, co zjeść na obiad, sięga po to niebywale proste danie. Okazuje się, że nie każdy wie, jak je przygotować, by placki ziemniaczane były chrupiące i smakowały, jak te robione przez babcię. Wystarczy trzymać się pewnych wskazówek, a danie będzie tak pyszne, jak nigdy dotąd. Placki ziemniaczane będą jeszcze smaczniejsze. Istnieje wiele przepisów na to, jak wykonać placki ziemniaczane, by cieszyć się wspaniałym smakiem. Przy przygotowaniu dania, jedną z najważniejszych zasad jest odpowiedni dobór ziemniaków. Jeżeli nie jesteśmy pewni, jaką odmianę kupiliśmy, warto przeprowadzić prosty test. Zacznij od przekrojenia ziemniaka na pół, potrzyj go o siebie i zobacz, czy pokaże się woda. Jeżeli zaobserwujesz wodę, odmiana ta nie nadaje się na placki ziemniaczane. Z tych ziemniaków przygotuj frytki, zapiekanki lub sałatki. Jednak, kiedy zobaczysz, że po przekrojeniu ziemniaki kleją się do siebie, to znak, że są odpowiednie na placki ziemniaczane. Placki ziemniaczane z jednym sekretnym składnikiem. Przygotowywanie masy na placki ziemniaczane jest niebywale proste. Czasami podczas jej przygotowywania, masa zaczyna ciemnieć, przez co placki ziemniaczane, po usmażeniu, nie wyglądają już tak apetycznie.
Szef kuchni zdradził prosty trik, który sprawi, że masa nie będzie ciemnieć. Do masy na placki ziemniaczane warto dodać odrobinę mleka lub śmietany. Dzięki tym dodatkom masa na placki ziemniaczane nie będzie ciemnieć, a po usmażeniu placki będą miały złocisty odcień. Dzisiaj grzeje, jeden. Zmarł mężczyzna przebywający na kwarantannie. Policjanci zastali w jego mieszkaniu straszny widok dwa. Grupa nastolatków celowo kasłała na jedzenie w sklepie. Wszystko zarejestrowały kamery, by cieszyć się chrupkimi plackami ziemniaczanymi. Pamiętaj, by odsączyć od nich niepotrzebną wodę i smażyć je na mocno rozgrzanej patelni. Dzięki tym sztuczkom danie będzie smakowało idealnie. Najlepsze newsy dnia, źródło, W P. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.